Bajki dla superdziecka. Krokodyl. Żył w Afryce Zbych krokodyl, co panicznie bał się wody. W cichej chatce żył nad Nilem i nie pływał żadnym stylem. Nie mył się, a tylko moczył, gdy wycierał ze snu oczy. Czasem skropił się po nosie albo stopy zwilżył w rosie, lecz go jeszcze nie widzieli, żeby cały tkwił w kąpieli. Odwiedziła go raz ciotka, bardzo chętna, by się spotkać. Mój siostrzeńcu, Zbychu miły, jakżeś zmężniał, obrósł w siły. Długi jesteś już jak wujek. Piękny ogon, gratuluję. Jakie z ciebie wielkie zwierzę. Stoję, patrzę, wprost nie wierzę. Ucałował Zbych cioteczkę, wziął malutką walizeczkę i wprowadzić chciał do chaty. Ale ciotka zwarła łapy i utkwiła wzrok w bezruchu. Ola Boga, masz coś w uchu. Nie domyłeś także pyska. Niech no, przyjrzę ci się z bliska. W błocie czubek masz ogona. Jestem bardzo oburzona. Drogi chłopcze, jak ty żyjesz? W końcu kurzem się pokryjesz. Zbych ze wstydu spuścił ogon, bo o wodzie myślał z trwogą. Rankiem, by ugościć ciocie, kroił rybę i łakocie. Pichcił, mieszał oraz smażył. Nagle biedny się oparzył. Tak oparzył się w ogonek, że do rzeki zbiegł i skłonem wskoczył na sam Nilu środek. I tak Zbych polubił wodę. Odkrył wtedy swą naturę. Pływał na dół, pływał w górę, żabką, kraulem i na pieska, aż spłynęła wielka łezka. Zapraszam również na moją stronę internetową i na Facebooka. I pamiętajcie, warto czytać.